Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym albumem. Tym razem albumik taki troszkę mniejszych rozmiarów. Album ma wymiary piętnaście na trzynaście centymetrów. Natomiast w środku strony mają wymiary dziewięć i pół na trzynaście. Okładka papierów, jakich użyłam, to jest z kolekcji Galerii Papieru Piękny Umysł i druga kolekcja to jest U H K Gallery Loft. Tak prezentuje się pierwsza strona okładki. Oj, coś mi tutaj trochę trzęsie. Natomiast grzbiet, szydełkowa serwetka. Tutaj mamy metalowy taki element i tutaj są jeszcze pręciki, pręciki, nie pręciki, tylko półperełki takie turkusowe. Uwielbiam turkus. Półpere i piękny ćwiek. O, z napisem w środku. No i tył okładki taki jeszcze pusty. Tak się prezentuje. I teraz y, mamy, otwieramy. I tak, y, ten motyw tutaj właśnie przyklejenia y, stron albumu y, też zbindowałam, tak jak w poprzednim tamtym moim albumie. Odręcznie każdą dziurkę tutaj dziurkowałam, tak jak pokazywała Joasia Ryba w swoim filmiku, też tutaj sprężyna. Sama zaginałam i tą ostatnią stronę przykleiłam tutaj do albumu, tak jak też to pokazywała Kasia z kanału Scrapkate. Tutaj mamy grzbiet, na grzbiecie tu mamy naklejkę Rubons, cztery kryształki i na tej stronie, słuchajcie, to jest pierwszy raz użyłam magnesów i no, jestem bardzo zadowolona z tego efektu. Patrzcie, to jest tak, tu mamy książeczkę i książeczka jest przyczepiana tutaj na magnes do tej okładki. Na stronie tej okładki to tak, w pierwotnej wersji miał być tutaj belly band i ta książeczka, jeszcze jak y, zrobiłam y, samą bazę białą, ładnie ona mi się wkładała, prawda, tutaj, ale jak już zaczęłam tutaj ozdabiać, obklejać. No niestety nie, była za gruba, zrobiła się za gruba, więc no, musiałam coś innego wymyślić. Mówię, co by tutaj zrobić, gdzie ją umieścić, gdzie ją włożyć. Więc wpadłam na pomysł magnesy. Też pokazywała Kasia też w swoim filmiku, jak właśnie można y, umieścić taką książeczkę na magnes, więc przykleiłam dwa magnesy. Tutaj mamy też y, dwa magnesiki. Ładnie się trzymają. O, proszę bardzo. O. Tak, są ba- bardzo mocne, więc yy, przyciąga pięknie. O, i tak sobie wymyśliłam, yy, że będzie właśnie na magnesik. No to może tak, książeczka. Yy, tutaj mamy też serduszko. Serduszko tutaj yy, pomazałam w środku tymi perełkami w płynie. To jest taki biały perłowy. Tutaj to jest z dziurkacza. Więc tak, otwieramy tutaj książeczkę. Na taką, prawda, tutaj wstążeczka jest tam od spodu przyklejona. E, dobra, otwieramy i mamy raz na jedno zdjęcie, a tutaj mamy, o, proszę bardzo, można sobie włożyć tutaj w przyszłości zdjęcie, a może i tak też zostać. Jest naklejka taka Rubens. Dalej otwieramy i mamy kolejne. Tutaj już, tutaj to są wymiary tej książeczki chyba dziewięć na trzynaście, więc nic tutaj już tam nie, nie naklejałam, bo i tak pewnie będzie zdjęcie tutaj na całej ym, długości. Tutaj mamy taki tak. Tutaj można, można sobie coś tam włożyć, napisać. Kryształki. Tutaj mamy naklejki takie też z serduszka Rubens. O, teraz fajnie złapało ostrość. Dobrze. I tutaj też może być też kieszonka. I love you. Moment in time. Tutaj. O, tutaj też będziemy mieli e, No, zaraz zobaczymy. No i tu mamy jedno zdjęcie, drugie, tam można było włożyć, znowu potrząsnam. Tam trzecie, tutaj coś włożyć. Tutaj, a tu już pokazywałam, tak. Tutaj to też pewnie jedno całe będzie zdjęcie i tak zamykane. I to jest taka książeczka na piękna turkusowa tasiemeczka. Strasznie mi się turkusy podobają. Bardzo. O. I tutaj może być. I teraz mamy. I tutaj praktycznie pierwsza strona. Tu jest też naklejki, te rubąsy. To już nie będę mówiła, że rubąsy, bo w całym albumie nie ma ani jednego stempla, bo stempli jakoś, nie wiem, no, na, na razie nie używam. Coś nie za bardzo wychodzi mi to stemplowanie, więc wolę bardziej naklejki. No i tutaj mamy, tu też można zdjęcie, prawda, przykleić, a tutaj można sobie coś napisać. I tutaj wkładamy. A tutaj mamy, zaraz zobaczymy, gdzie to tutaj, yy, pół perełki. O, o, tutaj mamy pół perełeczki w płynie. Potem jest druga strona. Tu też mamy taki kwiatuszek i listeczki. Kwiatuszek. Tutaj mamy następna strona. Też rubąsik. O. Never give up. Proszę bardzo. Fajne takie kieszoneczka. Następna czysta strona. O, tutaj mamy też ta naklejka z kryształkami. Tutaj, tutaj, tu kryształek, tu, tu jest i tutaj. Tak to wygląda. Następna strona. Taka piękna korona. To sobie na razie wezmę tą książeczkę. O, tutaj też naklejka i trzy takie y, kryształek czarny i tutaj biały.
I tutaj tak też ym, kryształki podnosimy tutaj klapeczkę, też można coś napisać sobie i tutaj ym, też z dziurkacza takie naklejone. Następna strona, kieszonka narożna, tutaj też można zdjęcie włożyć. Yy, I taki tutaj tak, to jest koronkowa, yy, no tak, koroneczka. A tu tutaj mamy też piękna różyczka. A i tutaj są półperełki. Tutaj mamy dwie takie strony ym, czyste. Tutaj tylko jest taki zegareczek, rubąsik. Kolejna też czysta, też taki naklejka udająca stempelek. Tutaj mamy kryształeczki, też stempelek. Otwieramy i mamy tutaj na jedno, dwa zdjęcia, dwa kwiatuszki, pod spodem jest różowy turkusik, dwa listeczki. Tutaj tak to wygląda. Mm, zegareczek. O, na zdjęcie. Jak nie będziemy mieli zdjęcia, to w sumie i to może też zostać, albo obok zdjęcia to. Tutaj mamy taki fajny jakiś skrapek i tutaj są ym, też półperełki. Trzy odcienie ym, turkusiku. Tutaj jest cała czysta. Tak. Naklejeczka. A i ostatnią mamy już stronę. Ostatnia strona to jest wodospad. Na początku był bez tego zamykanego języczka, ale jakoś tak mi tutaj to odstawało. Troszkę mnie to denerwowało, więc mówię, co by tu zrobić, żeby, żeby mi to tak nie odstawało, więc właśnie wymyśliłam sobie, że zrobię takie zamknięcie. A tutaj są właśnie z szablonu, tuszem takie dwa sobie znaczki i tutaj też są z szablonu. Tutaj mamy ćwieki, no tak, ćwieki, piękne takie perełki.
Turkusowe i języczek otwieramy i mamy na jedno zdjęcie, drugie zdjęcie, trzecie, czwarte i piąte. I tutaj jeszcze jest y, też taki z szabloniku. I zamykamy. I tak bez tego właśnie, bez tego zamknięcia języczka mi tak tutaj odstawało i tak za bardzo jakoś, no nie chciałam, żeby mi to odstawało, więc zamykamy i jest w porządku. I o, widzicie, tutaj jest właśnie ta ostatnia strona tego albumiku. Tutaj przykleiłam. Tam fajnie Kasia, ym, Kasia właśnie z kanału Scrapkate pokazywała. Ona tutaj jeszcze zrobiła ym, takie dwie dziurki, przeplotła tasiemkę, zawiązała kokardkę, żeby się lepiej trzymało. No ja tutaj y, ufam <laughs> mojemu klejowi, że da radę, ale jest bardzo mocno, tu jest przyklejone, natomiast tutaj jeszcze właśnie te sprężyny, żeby mi się trzymały i y, nie latały, bo najpierw jak przyklejam samą okładkę, to ta sprężyna mi tak y, no, y, latała. Więc tutaj jeszcze y, taśmą dwustronnie klejącą ją tam przykleiłam, tam jeszcze też tutaj przykleiłam, potem nakleiłam jeszcze jeden papier, drugi i to jest, wydaje mi się, że na amen będzie się trzymać. Także tak prezentuje się mój albumik. W sumie jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. dziewięć kart, czyli mamy, no i tu w sumie takim malutkim albumiku mamy i wodospad, i jakieś dziewięć kart z takimi kieszonkami, i nawet książeczka, która pomieści też troszkę zdjęć. Tutaj wszystko razem zamykane w takim albumiku małym. Mi się bardzo podoba. Mam nadzieję, że i Wam się spodobał. I do następnego filmiku. Pa, pa!